Mamy teraz 30. Jakaś tam funkcja kwadratowa, fragment na rysunku i musimy sobie stwierdzić, którym to wzorem ona jest określona. I tak, wszystkie tutaj odpowiedzi mamy na minusie. Czyli co? Czyli tak, wszystkie mamy na minusie, czyli już wiemy, że nic nie sobie nie zredukujemy tych możliwych odpowiedzi, tak? Więc musimy się skupić na tym, w jaki sposób te funkcje mogą mieć kształt. Pierwsze co, jaka to jest postać? To jest postać kanoniczna. Postać kanoniczna i jej wzór ogólny, tak, to może zapiszemy gdzieś tutaj, to mamy coś takiego, tak, gdzie P i Q to są współrzędne wierzchołka. Zatem my wiemy, że tak, tutaj będzie, czyli mamy W, jest P, Q. Czyli to nasze W w tym przypadku będzie tak, minus 5 i 6, czyli jak tu podstawimy, to będzie minus minus, czyli będziemy mieć tak, ax dodać 5 do kwadratu dodać 6. I szukamy teraz takiej odpowiedzi, mamy plus i plus i będzie to odpowiedź B.